No a teraz już jest czas. To człowiek ogolony. Wykąpany, ogolony, pachnący. Good, chyba? Good or no?
Good.
You touch, you touch. Like baby, jak, you know, like baby, chyba? Jak pupcia niemowlaczka. Idziemy, zabieramy MICHELLE do Jollibee. You like Jollibee? Lubi Jollibee. Jollibee to jest taki, taka, taki McDonald's filipiński, ale na kurczaku, bazując na kurczaku. Ona lubi spaghetti, kurczaka. You like chicken, spaghetti, chyba? Okej. And Daniel bardzo lubi Jollibee też. To Daniel jest faworyt, jest Jollibee, Jollibee. To idziemy na miasto. Zrobimy jeszcze może małe zakupy jakieś. Już do mnie dzwonił Kurt, wideo call, yy, że będzie. Dzwonił też Rysiu z Digos. Pozdrawiam w takim razie go serdecznie, dziękuję za rozmowę. No i pozdrawiamy wszystkich, którzy tutaj nas odwiedzili w ostatnim czasie i się odzywają. Dziękuję wszystkim, którzy mi wysłali życzenia na, na WhatsAppa. Bardzo nam miło. Staram się odpowiadać, jak tylko mogę. No. Fajnie, fajnie, fajnie komentowaliście. Lalin mnie pogania, Lalin mnie pogania. To idziemy. Si, si hary hary mi. A Daniel? Daniel, we go to Jollibee. Jollibee is your favorite?
Daddy, not Jollibee.
A, Jollibee, jo, jo, Jollibee, Jollibee, Jollibee.
Jollibee. Jollibee. Jollibee.
Tak po angielsku się mówi, tak? In English, ja? A po polsku Jollibee co?
Yeah, you're wrong. Jollibee.
A in Polish?
Jo- Jollibee. I already told you that.
Uczy mnie Daniel ciągle tego, e, angielskiego. Are you ready?
Yeah.
Okay, you know, you still have two days, chyba? And we need to buy some clothes also. She again have no clothes, yeah? Musimy kupić też dla MICHELLE jakieś zakupy do galerii, może pójdziemy do Gaisano. Kupimy córeczce rzeczy, żeby zabrała do Manili. Do szoarmy na chwileczkę zajechaliśmy. Wszystko. Są nasze dzieciaki. Pracy. No dostawę tutaj te yy, kurczaki po arabsku i pizza. Kawałki pizzy. Cześć Angelo, Happy New Year. Na Corrente, Angelo.
Pa, ikaw, ikaw kuan.
Cassandra, Happy New Year. Chicken is good. Cut proper. This is not good cut, nah?
Asa man ang mga bones? Ibutang dito. Isulod na lang anang ano ko sa ay wala kay kay pang palengke na nimo. Silupin na lang. I we will bring the chicken
Nagsuot na lang, ma'am.
Now I'm thinking if Angelo will go to S M buy chicken for me. Chicken drum. Uh, uh, yeah, already buy, but you can buy again, diba?
para sa biryani.
Sprawdzone, lecimy.
A o. No, later, later. Jedziemy. Ale pojedziemy do galerii kupić kurczaka. Potrzebujemy mieć kurczaka na to arabskie jedzenie. Znowu z dwanaście kilo, może trzynaście, zobaczymy, ile się da. Mam sentyment do tego miejsca. <clears throat> Wiecie dlaczego, co nie? Nasza restauracja tutaj powinna być. Idziemy do galerii S M. Wszyscy idziemy. <clears throat> Raźnie.
You hold now. Dali. Why you're so lazy?
Mommy, watch out for this.
Albo tam. A co byście, byśmy powiedzieli na, na McDonalda? Też dobry pomysł. Jest blisko. A miasto dzisiaj już działa. Danielek też. Już mu się biegać chce dzisiaj, to dobrze. Że nie le... Popatrz, Daniel. <laughs> Daniel się wystraszył psa.
No, sige.
He scared dog. <laughs>
No. You need to protect me. Oh, how can I protect you? You not hold my hand.
Happy New Year. Still many cars, so many people.
Yeah. Finish na
People have money, so many people. Yeah. Idziemy.
I'm so tired of holding things.
Idziemy na zakupy, ale ludzi jest bardzo dużo dzisiaj. Zobaczcie, moje dzieciaki już tutaj czekają. Danielek już, już sobie kupił co? Fudgy bar. Fudgy bar. Okay, okay, I allowed you today, okay?
No,
A MICHELLE co? Busy? Busy cellphone ka?
No, I'm just seeing if my mom just.
No? We will buy that. Mama?
Welcome.
Yes. Kupujemy kurczaka, zobaczcie. Happy New Year.
Pinaskuhan.
Wala. Horotna. O, lagi. Para sa pambata. Prezent chciałem, a pani chce prezent ode mnie, ale niestety nie ma. Mówię, że tylko dla dzieci były prezenty. Pinaskuhan para sa bata. My daughter.
Ah, your daughter, sir.
Yeah.
Same, same, no. Yeah, it's same. Chodź tutaj. My daughter. Very proud father. My son.
Yes, sir.
Lalin tutaj spotkała koleżankę. It's look like, look like, uh, yeah, look like, no. <laughs> Podobna jest MICHELLE do mnie, ale do Lalin nie. Oh yeah, she said.
Daddy, look, it's your age.
To, to mój, tak, to mój wiek, pięćdziesiąt trzy, pięćdziesiąt trzy.
That's your age.
Kuan ba?
A, okej, okej, okej.
Rice yang tao.
A sa bulgogi.
Nasa house.
Okej.
Will pang marinate eh.
To już kolejny market. Robimy szybko zakupy. Jesteśmy jednymi z ostatnich i potem jedziemy jeść. We more hungry and more hungry, chyba? Jollibee is waiting. A idziemy do Jollibee. A Jollibee is waiting.
Come up na for her tomorrow.
A.
Close naman. Buy clothes.
Daytime. Today not buy. No, wreszcie wymarzone, wymarzone Jollibee. Idziemy na kurczaka. Marek mi nie wolno, ale ja kurczaka jadłem ostatnio w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, więc już nawet nie pamiętam, jak smakuje. Czemu nie? Spróbujemy. Is that real or no?
Daniel, spaghetti, that's all.
You want spaghetti?
Two daw, duha ka spaghetti.
So hungry. MICHELLE, dwie, dwie spaghetti, dwa spaghetti. Two spaghetti. Ile chicken? Pila kebab chicken. Sige na ba? Uh,
You want two chicken?
oh, two piece of chicken.
Okay, two pieces of chicken spicy.
Zobaczcie, zapłaciliśmy w sumie osiemset osiemdziesiąt osiemdziesiąt trzy pesos. Za dużo jedzenia, zaraz zobaczycie ile. Bardzo dużo.
A tutaj MICHELLE. Jeszcze jeden dzień. Dzisiaj nie zdążyliśmy zakupów zrobić dla MICHELLE. Niestety jedzenie, przygotowujemy zapasy w góry. Jutro będzie MICHELLE na zakupach. Jakieś ciuchy tomorrow, some clothes, okay? Something, something, okay? I need to hide your Nutella, you need to hide, now look. You know, because gone, you know? He like it. I Nutellę musimy spakować jeszcze.
Walang email. Kailangan mo ng email. Ah, pagawa ka. Kasi kailangan ng cellphone number pag magawa ng account.
Właśnie Lali mi prowadzi interview teraz.
Z MICHELLE. Żeby ta zaczęła sobie vlogować, to sobie będzie zarabiać. I czemu nie?
Yes.
It will be nice income, you know?
Yeah, very good income. Very good. Tapos mabili mo lahat gusto mo.
A spróbuj, a spróbuj practice, practice. Welcome to my vlog.
Practice, practice.
Welcome to my vlog.
See?
Welcome to our vlog.
Tak jest.
Eh?
No i jak widać, koniec wycieczki. Wróciliśmy sobie z tego Jollibee. Wszyscy najedzeni i gotujemy. Who is the winner? Who is the winner? Show me this, this, show me this serious fight.
Oh, you keep one at me. Oh, you falling
Can you win?
No, I'm stronger than him. I'm stronger and I
Gdzieś na końcu świata, a może na jego początku, ktoś zaczyna życie swoje znów od początku. Plany wielkie i marzenia wspaniałe pozostały już tylko małe. By zdrowie było i żyć się chciało, by kłopotów było mało. Życie mija, bo czas leci nieubłaganie, by powitać kolejny dzionek, gdy słonko wstanie. Hej, pomóż mi znaleźć sens w tym życiu, by każdy dzień był piękny i wypełniony szczęściem. Wspólnie możemy tworzyć nowe marzenia i cele, wypełniać życie miłością Której mamy tak wiele. By zdrowie było i żyć się chciało, by kłopotów było mało. Życie mija, bo czas leci nieubłaganie, by powitać kolejny dzionek, gdy słonko wstanie.
To mniej więcej tak po jedzeniu się zużywa kalorie. I już tak i w samochodzie się zaczęło w ogóle. Także oni tutaj się po... się ten, e, no, który silniejszy. A tymczasem proszę, tutaj Lalin gotuje. A jeszcze zobaczcie na nasze zakupy. Tutaj jeden karton, tam taka dziaduwa stoi biała, widzicie? I tutaj kolejny karton. I jeszcze jest pełen karton z chipsami. O, ten tam. Duży worek. A przy okazji to powiem wam tak, Lalin gotuje. Gotuje, robi arabskie jedzenie. No kurczaka biryani to się robi tak, trzeba kupić kurczaka. Wiadomo, że dzisiaj kupowaliśmy kurczaka, co nie?
Mm.
No właśnie. Trzeba przygotować e, te przyprawy arabskie. No z cynamonem przy okazji. Ten kurczak już tam jest zamarynowany, to widać.
Mm.
Ale jak się to robi? How is that chicken make uh, final? No to uh, Lalin vlog. Honey, you, you, you make today movie?
Mm, I'm, I have.
Okay, no to no you can invite people to watch your channel.
Oh, you can watch me on Miss Polish. Uh, you can.
You cooking this?
Yeah, yeah. I, I already have this here, but today I not too much focus about this. Uh, today I not much focus, but you can look it in my on my channel how I make my chicken biryani.
How they know your channel? How they know?
You just uh search me as Miss Polish, so you can, yes, Miss Polish.
Miss Polish. Dobrze.
So you can find me there.
No to zapraszamy na kanał Lalin. Miss Polish tutaj się wyświetla znowuż. Oglądajcie. A tymczasem ja do widzenia. Dziękuję. Zaraz się biorę za edytowanie filmu. Czas leci. Zmęczony jestem dzisiaj troszkę. Chyba sobie jeszcze zjem jogurt. Albo się napiję kwaśnego mleka. Tak mi się jakoś chce mleka. A Wam dziękuję za spędzenie ze mną dzisiaj tego czasu. Subskrybujcie, kochani, jak nie, jeszcze tego nie robicie. Oglądajcie kolejne filmy, tych kilka filmów z MICHELLE bardzo ciekawe, bo to jest tak jak, jak to, to jest po prostu żywa historia, jak się odnawia po iluś tam latach relacje rodzinne, ojciec i córka. A jeszcze z MICHELLE sobie o tym pogadamy. No, do widzenia, pozdrawiam, do zobaczenia. Lajkujcie, cześć, pa pa.
We go run.
Bye bye everybody too.
Bye bye. Bye bye.
Okay.